Jaki loczuś tu samotny, co to, halo, ej. Nie no, głupio to wygląda, weź to schowaj. A więc siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov w trochę bardziej takiej łagodnej, bym powiedział, odsłonie. Uznałem, że przyszedł czas na takiego bardziej chillowego vloga, gdzie będę z tobą gadał jak z kolegą codziennie na przykład gadam, czy coś takiego, że, że po prostu bez jakichś tam większych, powiedzmy, wybryków. Parę osób w sumie o coś takiego bardziej spokojnego pytało i ja sam też w sumie miałem ochotę coś takiego nagrać, więc dzisiejszy vlog będzie, będzie po pierwsze spokojny, więc się nie przestrasz, bo potrafię też taki być. Schowam może tą wodę, żeby nie trzymać jej w ręce. Jaki jest tak naprawdę Szczepanikov? Co to w ogóle jest? Skąd on się wziął i tak dalej. Wiele osób o to pyta, wiele osób się zastanawia, wiele osób obserwuje w ogóle, już to nieraz zauważyłem gdzieś na jakichś eventach czy coś takiego, patrzą po prostu na mnie takim okiem krytycznym i, i patrzą, czy on na pewno tak się zachowuje jak na filmikach, czy trochę może tam ściemnia. I odpowiedzi bardzo długo się bałem, bo myślałem, bo, bo się bałem, że, że wy po prostu to źle przyjmiecie, ale po prostu jakiś czas te... Ale ja mam tego loczusia tutaj zarąbistego. Musicie się przyzwyczaić, dzisiaj taki będzie. Ja go próbowałem w ogóle schować do włosów, ale on i tak wychodzi, więc niech se tam będzie już. A więc odpowiedzi się długo bałem, ale już, już się jej nie boję, bo uznałem, że to jest bez sensu. Więc odpowiadając na pytanie, czy Szczepanikov jest taki sam na filmikach jak w realu, odpowiedź brzmi nie. Na pewno nie jestem w stu procentach taki sam jak na filmikach, ale mam wrażenie, że wy to na pewno wiedzieliście, bo nie ma opcji, że po prostu wstaję codziennie z łóżka, idę do lodówki, otwieram i mówię siemaneczko, mleko. No, no to tak nie jest, nie? Ja już sobie wy-, wypracowałem takie fajne określenie, jak nazwać ten stan, w jakim jestem tam, na tym tle, no bo tam nagrywam, nie wiem czy wiecie, to nie, to nie jest ściana, to jest zawsze tło takie rozłożone. Ja na tych filmikach to jestem dalej ja, Patryk, tylko że po energetykach. No. No tak to dokładnie wygląda. Staram się to cały czas jakoś tak fajnie wytłumaczyć, bo, bo, bo nagrywam to bez przygotowania, tak jak większość moich filmów. Lubię taką spontaniczność. Mam nadzieję, że mi to spoko wychodzi. E, I długo miałem takie pytanie i dlatego się tego bałem, bo myślałem, że w-, trzeba po prostu być w stu procentach sobą, bo inaczej ci się nie uda na YouTubie i tak dalej. Ale obserwując po prostu i poznając coraz więcej tych twórców, widzę, że każdy ma wypracowaną taką swoją metodę na nagrywanie. Każdy ma, każdy jest trochę inny, ale to nie jest nic złego. Każdy ma swoją taką dykcję i tak dalej. Każdy ma inny poziom emocji pokazywany na filmikach. U mnie jest to bardzo takie wybuchowe, nie? Jak to ogląda, że ja lubię po prostu mówić głośniej na filmikach, podnosić trochę ten ton, trochę tam czasem się podrzeć, trochę cały czas się śmieję zresztą, ale to wszystko nie jest udawane. Ja się dziwię, bo na początku nie rozumiałem, jak to się, jak to się dzieje, ale wypracowałem sobie w końcu e, taką energię, że jak siadam do nagrywania, to przeszywa mnie taka dziwna po prostu moc, że, że od razu mam taki mega dobry humor. To jest coś, co bardzo lubię. Być tam po prostu i występować dla was, bo to jest taki trochę występ. I taki, i taki filmik w ogóle długo się nagrywa. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale każdy odcinek, jaki tam nagrywam, trwa około półtora godziny materiał. I ja z tego dopiero wybieram tam um, około dziesięć minut, które widzicie na filmikach. Więc to też nie jest tak, że przez całe półtora godziny wszystkie żarty mi wychodzą i tak dalej, bo też mi się zdarza po prostu, że często... Szkoda, że nie mam takich materiałów przygotowanych, ale często wychodzi tak, że coś powiem i... Dobra, to było słabe, to to wytnę, <laughs> więc tak też się zdarza. I w sumie nie wiem, czy już odpowiedziałem na to pytanie w tym filmiku. Czy jest coś złego w tym, że jestem trochę inny na filmikach? Ale, ale, ale to odpowiem jeszcze raz, tak reasumując. Myślę, że nie, bo jedyny powód, dla którego, dla którego jestem tam bardziej energiczny i pozytywny, to jesteście właśnie wy. I ja chcę, żeby wam się jak najbardziej te odcinki podobały i żebyście jak najbardziej mieli pozytywniejsze humory. No bo taki jest cały zamysł kanału, nie? Ja, ja chciałem po prostu po, polepszać ludziom dni, polepszać humory i sprawiać, żeby po prostu się uśmiechnęli. To jest dla mnie taki motyw przewodni tego kanału. I robię wszystko, żeby tą swoją misję wykonać. Mam nadzieję, że mi się to udaje i mam nadzieję, że się wam to też spodoba, tak wiesz, a nie, że, nie, że napiszecie, a dobra, to jak on taki jest nudny, to, to jednak go nie oglądamy. Nie wiem, czy powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć o tym filmiku. Chyba, chyba tak. A, i mam w ogóle kolejny pomysł na taki spokojny filmik, ale to, to, to nie za szybko, bo ja nie lubię często robić takich... Rzadko kiedy mam ochotę w ogóle robić taki prosty filmik, bo wolę jednak takie bardziej te, te pozytywne, bo wtedy ja nawet mam lepszy humor, jak je nagrywam. Chciałbym wam pokazać cały proces tworzenia filmiku, etap po etapie, tak spoza kamery właśnie, tak jak właśnie ten tytuł brzmi. Chciałbym wam pokazać proces przygotowania takiego odcinka, jak to robię, skąd biorę pomysł i tak dalej. Mam taki notes właśnie. Zwykły, najnormalniejszy po prostu notesik, w którym trzymam wszystkie pomysły i rozpisuję sobie. Oczywiście opisy wszystkich filmików u mnie są bardzo krótkie i bardzo uogólnione, bo lubię lecieć na żywioł w tych filmach i po prostu jedyne, co mam zawsze rozpisane, to na czym polega ta seria, którą wymyśliłem, a resztę po prostu sam sobie dopowiadam w trakcie, w, w trakcie kręcenia. Więc w kolejnym filmiku tego typu chciałbym wam pokazać, jak wymyślam taki odcinek. Przygotowanie do niego, po prostu wiesz, potem rozłożenie lamp i tak dalej, bo tu też mam lampy, nie wiem, czy zobaczycie, ha! Okej, to tam jednak zostawmy. Potem pokazałbym wam proces nagrywania tego filmiku spoza kamery gdzieś tam. Załączyłbym może kilka faili, które się tam na pewno zdarzą, bo w każdym filmiku jest coś, czego nie wrzucam, a co na przykład zepsuję i tak dalej. No i pokazałbym wam sam proces montażu, który bardzo mało bym wam go pokazał, żeby was nie zanudzić, bo on, jest, on trwa bardzo długo. I myślę, że takie spojrzenie na odcinek też by wam się spodobało. Więc jeżeli chcecie coś takiego zobaczyć na kanale, napiszcie poniżej, żebym wiedział. I to tyle w tym odcinku. Kolejny vlożek będzie za parę dni, na pewno bardziej po energetykach. Wbijajcie oczywiście na grupę, kogo jeszcze nie ma, nazywa się Mordki Szczepana. Tam jest nas dużo, dużo, dużo. Tam jest nas dużo, grupa rośnie, jest coraz więcej adminów, coraz więcej super postów, więc jak was interesuje świat YouTube'a, albo chcecie poznać więcej widzów wspólnych tego kanału, bo tam właśnie ci wszyscy tacy elitarni się zbierają, to wbijajcie na grupę, link jest poniżej, serdecznie zapraszam. I to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku, filmika, czy dzięki za obejrzenie tego filmiku, filmika. Po prostu powiem vloczka może. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli chcesz być kolego i koleżanko na bieżąco, to subskrybuj ten kanał i bądźmy na zawsze razem. Do zobaczenia w kolejnym. Bye! Aha.
You say you love.